Powtarza nam się w nieskończoność, że należy jeść wiele małych posiłków w ciągu dnia. Pięć, ostatnio nawet słyszałem, że należy jeść dziewięć posiłków dziennie i że to jest optymalne podejście do odżywiania, dzięki któremu zachowamy zdrowie, smukłą sylwetkę i tak dalej. Opiera się to na prostym założeniu. Wiadomo, że kiedy coś zjemy, podnosi nam się poziom cukru we krwi, czujemy się błogo, fajnie, a później cukier powoli nam spada, w pewnym momencie osiąga poziom, na którym my odczuwamy głód, no i wtedy sięgamy po coś do jedzenia, znowu podnosimy sobie cukier. Więc w tym podejściu, ile razy poczujemy jakikolwiek głód, no to sięgamy po kolejny posiłek, otwieramy lodówkę, podnosimy sobie cukier i w efekcie nie odczuwamy głodu. Raczej ile razy go poczujemy, zaczniemy go czuć, to tłumimy go, sięgając po jakąś przekąskę, czy jak to nazywają, posiłek. Według tej teorii, jeżeli jemy bardzo często i niewielkie posiłki, no to to gwarantuje nam długowieczność, zdrowie i smukłą sylwetkę i myślę, że to są świetne, bardzo wartościowe porady, ale dla krowy, bo tylko kopytne są w stanie jeść non-stop, one mają do tego przystosowany układ pokarmowy, nie człowiek. Przede wszystkim to ja się pytam, pięć razy dziennie. Co można zjeść pięć razy dziennie? Pięć posiłków? Dla mnie posiłek to jest coś takiego, co dostarcza mi odpowiednią ilość składników odżywczych, mikroelementów, makroelementów. Coś takiego, że ja sobie to przygotowuję, coś na ciepło, siadam sobie z żoną, porozmawiamy sobie, spędzamy na tym przynajmniej dwadzieścia minut, pół godzinki, chwilę się relaksujemy, następnie wracamy do pracy. Ja nie mam czasu na przygotowywanie pięciu posiłków dziennie, a to nie jest tak, że jestem na etacie, jak niektórzy, nie mam dzieci. Jeżeli ktoś jest na etacie, ma do tego jeszcze może jakąś działalność na boku, ma dziecko albo gromadę dzieci, to ja nie wiem, jak to można ogarnąć, żeby przygotować pięć posiłków dziennie i myślę, że takie porady dietetyczne to kończą się u ludzi po prostu wciąganiem batona za batonem. Efekt jest taki, że zjadamy tabliczkę czekolady, wybijamy sobie cukier w kosmos, następnie po dwóch godzinach gwałtownie nam ten cukier spada i czujemy głód tak ostry, że nas wykręca i jesteśmy gotowi zabić za kolejnego batona. Dla mnie to jest absurdalne, to nie jest odżywianie i w ogóle to nie ma sensu. Jeżeli ktoś jest bardziej ogarnięty, no to może zamiast tego batona, no to biegnie do Żabki czy Biedronki po jakieś gotowe danie, wrzuca je do mikrofali i okłamuje się, że ma zbilansowany posiłek. Albo jedzie na diecie pudełkowej, ale na Boga, ile można jeść z plastiku.
Ale mm, dobra, załóżmy, że ktoś jest super ogarniaczem, gotuje sobie w ogóle pięć posiłków na cały tydzień, gotuje przez cały weekend, ma te dwadzieścia pięć posiłków na cały tydzień roboczy, one są zbilansowane, zdrowe i jest spoko. Ja się pytam, po co utrzymywać ten podwyższony ostatecznie, bo poposiłkowy poziom cukru we krwi? Po co, jeżeli wiemy doskonale, że podwyższony poziom cukru we krwi koreluje z takimi przypadłościami jak nadciśnienie, otyłość, obniżona odporność, nowotwory, choroby serca i układu krążenia. I podczas kiedy wiemy, że wiele korzyści zdrowotnych można wynieść z okresowego poszczenia, o nich więcej tutaj. I skoro wiemy doskonale, że ci, którzy jedzą większe posiłki, ale rzadziej, mają większe uczucie sytości, niższy poziom cukru w długiej perspektywie, w efekcie niższy poziom insuliny i większą insulinowrażliwość, czyli innymi słowy po prostu lepszą zdolność organizmu do zarządzania cukrem we krwi, cukrem w organizmie, no i cały szereg innych korzyści zdrowotnych. Dlaczego? Po co wciska nam się ten kit o zdrowym odżywianiu, o częstym jedzeniu, o tych niewielkich posiłkach, o utrzymywaniu stałego poziomu cukru we krwi? Ja nie wiem, wy sami sobie odpowiedzcie. Mam na ten temat pewną hipotezę z udziałem korporacji farmaceutycznych i branży spożywczej, wielkich korporacji z tej branży, ale to nie czas i miejsce. Ważne jest, żeby sobie odpowiedzieć na to podstawowe pytanie i samemu podjąć decyzję tak, żeby to było z korzyścią dla zdrowia każdego z nas.